Zofia Grochowska, założycielka Legionu Małych Rycerzy Miłosiernego Serca Jezusowego. Orędzia z książki pod tytułem U źródeł Bożego Miłosierdzia, tom pierwszy. Dnia dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Gdy prosiłam Pana Jezusa o szczególną łaskę, żebym nigdy nie zasmucała Najświętszego Jego Oblicza, Pan Jezus mi powiedział: córko moja, ja mam też prośbę do ciebie, ofiaruj koronkę do miłosierdzia Bożego przez jeden rok za dusze zatwardziałych grzeszników, którym grozi wieczne potępienie, aby jeszcze ich ratować i wyrwać z rąk szatana. Zachęcaj innych. Za jeden raz odmówienia koronki do miłosierdzia Bożego, piętnaście dusz nie będzie potępionych. Legion Małych Rycerzy podejmie straszną walkę o każdą duszę, której grozi potępienie i z wszelkim złem na świecie. Nie lękajcie się niczego. W każdej walce, ja będę z wami oraz będziecie wspierani przez niebo.